Witam kolegów hodowców. Koledzy mnie pytają, co bym miał do zaoferowania z moich najlepszych gołębi do sprzedaży z rozpłodu. To powiem tak, mam troszkę wychowanych w dwa tysiące osiemnastym roku gołębi późnych w miesiącu wrześniu, sierpniu z moich najlepszych gołębi i ewentualnie mogę coś z tych gołąbków tutaj kolegom sprzedać. Tutaj jest samiczka, córka Van Luna mojego, czyli no jednego z moich, można powiedzieć, dwóch, trzech najlepszych rozpłodowców na gołębniku, no bo jest Szaleniec, jest Van Loon, jeśli chodzi o samce, no i właściwie to, bo rude to jest kilka rudych, właściwie no na drugim miejscu, na trzecim na pewno można powiedzieć, jeśli chodzi o samce. Mój rozpłodowiec, nawet nie wiem, czy na równi traktuję go z szaleńcem, bo w ubiegłych latach po nim lepiej gołębie szły niż po szaleńcu, więc to jest jego córka oryginalna z roku dwa osiemnaście, późna, więc no super, super. Pięknej budowy. Jej rodzeństwo zdobyło tyle czołowych konkursów, pierwszych, drugich, trzecich, i z krótkich lotów, i z długich lotów, i, i z siedemsetek, i konkursy z tysiąc kilometrów na każdym dystansie. Także taki rodzynek na rozpłodzie, wychowany do rozpłodu. No super gołąbek. Nagrywam bez lampy, więc słabo widać. Tutaj kolejna samiczka. Jej matka ma już dwa razy pierwszy konkurs na jedenaście tysięcy gołębi. Dużo szybkich konkursów. Jej ojciec był pierwszy, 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 drugi. Także dwa najszybsze gołąbki od Adama Zenke, którymi lotowałem, zaparowane razem w zeszłym roku. Także wydały mi taką samiczkę. Budowa super, przepiękna, piękny gołąb. Także takie, taka samiczka tutaj jest. Także mam takie, takie po prostu rodzynki wychowane. Tu pokażę na szybko, co uda mi się złapać, bo nie mam czasu późno wieczorami nagrać filmiku. Teraz przed pracą szybko nagram. Także takie, takie gołąbki tu mam na rozpłodzie.
z których coś tam można złożyć, jakieś fajne pary. Także tu ekstra samiczka. Kolejna samiczka Imbret, córka szaleńca, sparowana z synem szaleńca. Jej matka miała mnóstwo czołowych konkursów. Miała czternaście koeficjent w kategorii C za dwa sezony lotowe, czy piętnaście czternaście, coś takiego. Około piętnaście koeficjent za dwa sezony lotowe. sześć konkursów w pierwszej dziesiątce na rejon, na trzy oddziały zrobione, z lotów powyżej pięćset kilometrów. Także to... A latała mi przez parę lat czołowo i zdobywała czołowe wyniki. To też chyba jest samiczka. To jest akurat tegoroczny młody z czerwca. Super, super materiał. Nerwowy gamon chce mi uciec z klatki. A, i chyba mu się to prawie udało. Tak go pokażę. Rudy. E, po mojej najlepszej parze rozpłodowej, jednej z czterech najlepszych par. Jego roczne rodzeństwo po dziesięć konkursów. Pierwsze konkursy na oddział, na rejon. Super wyniki w kategorii A, B, C. Pierwsze konkursy właśnie na rejon, na dziesięć tysięcy gołębi. Jedna siostra, druga siostra. E, także po no z najlepszego, co może być na gołębniku. No z tych, te cztery pary to są takie równorzędne. Z każdej po prostu coś super wyszło. No i tu rudy na dodatek, samczyk tegoroczny. Zostawiłem sobie go ewentualnie do rozpłodu, a jak sobie liczę, ile tych późniaków sobie pozostawiałem, to jeszcze zakupiłem parę gołąbków. Po prostu jest ich, jest ich sporo, więc chyba za dużo. No i ewentualnie mogę zrobić jakąś redukcję, ale to są takie super gołębie. Jeśli one zostaną, no to po prostu po nich będzie można nabywać sobie młódki w przyszłym sezonie na wiosnę. Będą parowane i po takich gołębiach młodych, z moich najlepszych gołębi będę oferował młode, bo nie ukrywam, te stare gołębie, jedenasty, dwunasty rocznik, gołębie z super wynikami, e, też chcę e, sprzedać, a tu sobie po prostu po, zamiast po dwa z gniazda zostawić, mogę zostawić sobie po jednym. Także tutaj samczyk, rudy, ciemnorudy.
Prawie bym mu ogon wyrwał przy łapaniu. To też dwa osiemnaście rocznik. E, też sto procent Adam Zenke po dwóch Adama Zenke gołąbkach, ale po drugiej parze, nie po tej samej co poprzednio samiczka, to jest samczyk. Mm, ojciec był na oddział jako roczny, e, był dwa razy trzeci i po trzecim locie po prostu go wycofałem, jak, jak trzy pierwsze loty przywalił czołowo na oddział, trzy loty był zakoszowany i ale to ja jeszcze trzy lata temu, jak lotowałem samczykami, został wycofany. Matka też ma pierwszy konkurs na rejon zrobiony, e, na trzy oddziały, także tak samo dwa gołąbki, e, super szybkie, razem naparowane od Adama Zenke. Po prostu zrobiłem sobie dwie najlepsze pary. Jego rodzeństwo mi loty obleciało na młode, mamie oblatane. Ten był wychowany późną jesienią do rozpłodu w zeszłym roku. Ale mam rodziców, mam rodzeństwo oblatane, więc nie potrzebuję po prostu w zamknięciu trzymać e, gołąbka. E, no mam z tej rodziny, to to, że sprzedaję niektóre gołąbki, nie znaczy, że ja z nich nie mam. Po prostu mam więcej nachowane niż potrzebuję. No i tu też jest ewentualnie, ja go planuję sparować z tą samiczką od Adama Zenke i po prostu cztery oryginały Zenke, które mam połączyć jeszcze razem. Także prawdopodobnie myślę go naparować na tą samiczkę. Oryginał Adam, Adam Zenke. To by była rewelacyjna para na nowe gołębie. Po prostu, żeby sobie chować. Ale jest taka opcja, jest taki samczyk. No rewelacyjny, z rewelacyjnych gołębi, z bardzo szybkich gołębi. No i budowa to tu jest przepiękna. Przepiękny gołąb po prostu. I tu kolejny samczyk. Tym razem to jest ze sztoli. O, ze sztoli. E, właściwie sztole i rude razem połączone. E, domieszka tu jest jeszcze czarnych. Jego matka jako roczna miała dziesięć konkursów i wychowałem sobie po niej, po tym sezonie najlepszym, cztery młode do rozpłodu. Wszystko cztery wyszły samce. Eee, była z czarnym. Tam z tej drugiej strony rude razy czarne wyszły mi strasznie szybkie gołębie. Ta matka też była strasznie szybka i w A była liczona do kategorii, i w C miała A, B, C, wszystkie kategorie e, bardzo dobre. We wszystkich kategoriach mogła być liczona do mistrzostwa. Zresztą jej siostra Ruda tak samo.
E, to jest ten rudy, co pokazywałem, późniak, to jest wujek do niego. Także no te, te najlepsze gołębie to tu są, jak są sztole, to są wszystko spokrewnione na praktycznie jednych rodziców, jedną, jednego dziadka czy pradziadka. E, a więc tu jest czterech takich braci jest. Jest nakrapiany, jest niebieski. E, także czwórkę ich mam, nie będę ich wszystkich czterech pokazywał, ale jest czwórka takich braci. Więc e, no nie potrzebuję aż czterech, tym bardziej, że mam oblatane e, i, i, i dwulatki po tej samicy, dwuletnie samice, które były lotowane. Mam tegoroczne oblatane dzieci na lotach, także nie wiem, po tej dwuletniej samicy mam na gołębniku obecnie dziesięć czy dwanaście dzieci, więc po prostu no nie potrzebuję z jednego gołębia mieć tyle. A to jest dwuletnia samica, która będzie do lotów normalnie. Mam jej siostrę, mam jej rodziców, mam jej dziadków, więc, więc po prostu najlepszy materiał, dlatego najwięcej gołębi się z tego ciągnie. Przepięknej budowy, mocne samczyki. E, mam samiczki z czternastego roku, sztolki, z którymi mogłyby być naparowane na pokrewieństwo. Mam z piętnastego roku rudę samiczkę z rudych, oryginał, na którą mogły być naparowane. E, po prostu e, fajne, fajne pary by z tymi samczykami będą złożone. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, to mogę mu jakąś taką parkę z tym, z tymi samczykami złożoną wysłać. Także planuję właśnie z tymi starymi moimi babciami połączyć, żeby młodość ze super gołębia razy te moje starsze samice rozpłodowe i mam nadzieję, że wydają fajne gołębie. O, i tu jest samczyk z dziewięćset jeden i, i, i też z szaleńca. O, jeszcze, jeszcze są takie późne samczyki z szaleńca, pokażę jednego, ale też są właśnie gołąbki późne, osiemnasty rocznik z szaleńca wychowane, na linię szaleńca tak samo. Także na te, jak koledzy widzą, na te moje najlepsze gołębki na sztole mam kilka późniaków, na szaleńce mam kilka późniaków. Wychowałem sobie późniaki na linię Adama Zenkę, bo mi się fajnie pokazały te gołąbki, na rudę, no bo to, to podstawowe gołębie. Także no Iwan Luny, z wszystkich podstawowych gołębi zostawiłem sobie późne.
I z Kubusia tak samo. E, właśnie z każdego, z każdej linii zostawiłem sobie późniaki. Tych późniaków troszkę mam. E, są te stare gołębie rozpłodowe. No, chcę mocno ograniczyć rozpłód. A jak nie, no to po prostu po nich będą w przyszłości młode do nabycia. Też można zamawiać. E, teraz jeszcze w listopadzie mogę coś z tych gołąbków sprzedać. No jak już będzie bliżej wiosny, to nie będzie sensu sprzedawać, także będą wtedy łączone w pary. E, rozpiszę sobie to na kartce i, i to będzie, pokażę, jakie pary są do, do możliwości zamawiania młodych. Także pozdrawiam, Krzysztof Trzaskalik, drugi wicemistrz okręgu w kategorii B w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Kontakt pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Dobry lot.